Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Ten film chcielibyśmy poświęcić, żeby odpowiedzieć na wiele zadawanych pytań typu kiedy stosować żyłkę, a kiedy plecionkę. Ja mam tutaj przed sobą plecionki nasze Genloga Dedicate. Mamy je w rozmiarze zero dziesięć zero dwanaście. Żyłki mamy w szerokiej gamie od zero osiemnaście do nawet zero trzydzieści w długościach sto pięćdziesiąt i trzysta metrów. I powiem Wam teraz szczerze, że większość swojego łowienia federowego e, używam plecionek. Z tego względu, że łowię federem klasycznym zawodniczo. No i zawodniczo łowi się przeważnie ryby małe, średnie i sporadycznie bonusy. I plecionka ma przez to lepsze zastosowanie w tym przypadku, e, że jest sztywna i dużo lepiej wskazują, wskazuje brania wędka nam szczytówka. Nie ma żadnej rozciągliwości ani nic i te każde pstryknięcia widać. Z, z tego względu jest plecionka większa. Aczkolwiek e, żyłkę też stosuję na zawodach, ale to, są, to jest naprawdę rzadko, bo muszę wiedzieć, że w łowisku są duże ryby, że biorą pewnie. Jest dużo, dużo łatwiej wyholować dużą rybę na, na żyłce, z tego względu, że ona daje nam dodatkową amortyzację. A przy sztywnej plecionce każdy takie, taki zryw dużej ryby, każde szarpnięcie, mimo że nawet jak zastosujemy feeder gumę, jakiś odcinek tam piętnaście do dwudziestu centymetrów, owszem, to nam pomoże, ale nie na tyle co żyłka. Na, na przykład ja wiem, że niektórzy nawet w Method Feeder używają plecionek, aczkolwiek mi się jeszcze nie zdarzyło, w Method Feeder za każdym razem żyłkę używam, bo tam się łowi ryby duże, silne i ta żyłka po prostu dużo więcej błędów nam wybacza przy holu dużych ryb, bo tam już trzeba się wykazać naprawdę nie lada umiejętnościami, żeby takie ryby holować i, i żyłka w tym nam zdecydowanie pomoże, wybaczy nam parę błędów. Więc to jest takie pokrótce treściwe streszczenie, kiedy żyłka, kiedy plecionka i praktycznie innej, innej reguły na to, na to nie mam. Jak już omówiliśmy zastosowanie, kiedy żyłka, kiedy plecionka, to chciałbym tu powiedzieć o zaletach naszych plecionek, bo nie spotkałem się jeszcze, a przyłowiłem tych plecionek, żeby tak błyskawicznie plecionka tonęła. To jest jej mega zaleta do feedera, że ona bardzo błyskawicznie tonie, jest wytrzymała. Jeszcze się na niej nie zraziłem, aczkolwiek nasze żyłki też są ten, e, bardzo dobre, nie mają pamięci, nie skręcają się, też mi strzela, bo o, jeszcze w federze klasycznym, gdy mam plecionkę, gdy łowię na dalekim dystansie, to żyłkę jeszcze stosuję do przyponu strzałowego. I też, też używam naszych żyłek, jeszcze się nie zawiodłem. Także dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia.